Na zawirach pieprzy.
Tata! Ja się zaraz popłaczę.
Santa Claus is coming to town.
Santa Claus is coming. Dzień dobry, moi drodzy, witam was w kolejnym vlogu. Jem najlepsze frytki, zgadnijcie, gdzie jestem. <laughs> Tak, w Kłaju, super. Właśnie jedziemy w pewne miejsce i nie jest to Kraków, będzie to rodzinny vlog, także zapraszam do oglądania. Wow, nareszcie to powiedziałam. A Ola je po raz pierwszy tosta w maku. Niesamowita chwila. Dosłownie pojechaliśmy odebrać rzeczy i mamie posmakował ten tost i chcieliśmy szybko pojechać, wiecie, żeby zdążyć do 11 po tosta dla mamy. Podjeżdżamy i ziomek wyszedł i mówi, że nie ma prądu. No po prostu mama pierwszy raz od lat chciała coś z maka. Chciała tego tosta i nagle nie ma prądu w maku. Czy wy to rozumiecie? No cóż, a te frytki wcale nie są najlepsze. Kłaj, poprawcie się.
Są dobre, ale nie ciepłe.
Nie.
Julia, to dlatego, że wiesz, prądu im brakowało.
A, no tak, może dali takie ostatnie zrobione, w sumie tak, bez prądu. To cappuccino niesłodzone będę. Ej, to dosłownie jest piosenka o mnie. Kawka na wynos, cappuccino niesłodzone. Ola się pyta, czy dam tu cukier. Kochani, musimy to powtórzyć. To cappuccino niesłodzone będę pić. No ale ja nie słodzę kawy, jak chcesz sobie posłać. Ale wtedy zepsujesz piosenkę Sanah, zranisz jej uczucia.
Ola?
A co jak Sanah to ogląda? Wszędzie hejterzy. Tak, moi drodzy, zgadliście, jedziemy do Chorwacji. Mhm. Wiesz, autostrada. Haha, rozumiesz. A więc to się nazywa jechać donikąd. Przerażające. Powiem wam, że teraz zjazd na Hyperionie to są naprawdę nowe wrażenia. Gdy jest taka mgła i spadacie w otchłań.
Ja sobie jeszcze sweter ubieram.
Halina, weź nie gadaj.
Halenka, ja idę sweterek jeszcze ubrać sobie.
I tak, to jest spontaniczna decyzja. Miałam być dzisiaj w Londynie w Winter Wonderland, więc mamy Londyn w domu. <laughs> Teraz mogę oficjalnie powiedzieć, że byłam już w Energylandii podczas każdej pory roku, bo tylko właśnie nie było zimą, a teraz Energylandia jest świąteczna, także idealnie do vlogmasy. Halina idzie z tyłu.
All year long I've been keeping track of when I've been.
Dzięki za wejście w kadr. Zawsze naszym krokiem numer 1 to jest toaleta.
No to gdzie jest prezent dla mnie, dla Mikołaja?
Od Mikołaja powiedz.
Od Mikołaja, od Mikołajki.
Będzie. Tutaj masz. Musisz smarkać nos. Jest napisane dla Remika.
What I can tell, I've done more good deeds I've told lies.
Fajne? Naprawdę piękne. Idziemy.
Gorąca czekolada z pomarańczą.
Gorąca czekolada z prażonymi orzechami. Dobra, Ola, idziesz dzisiaj na Hyperiona. Ola.
Ej, w tych nausznikach nic nie słychać, też tak ma?
O, nie ma kolejki. Ej, naprawdę, ja w szoku, tu nie ma żadnej kolejki. Będziesz tak tata jechał na Hyperionie?
A ty jeszcze nie jechałeś, a już się dobrze bawisz chyba, nie?
Naprawdę mega.
To mnie rozwala.
Nie możesz się doczekać swojej reakcji.
Nie!
Dokładnie tak. Ej, naprawdę cute.
Słodkie.
Nosy już mamy takie ładne, czerwone.
Fajne. Ale że ty nawet zapozowałaś?
No jak?
No ja widziałam, że wystawiali, ja potem też wystawiałam.
Tata też, a nie widziałam.
Aj, bo my już gwiazdy to jesteśmy.
O! Ej, ale zasłoniło nas, my tu też byłyśmy.
Julia, no, Julia, czego ty nie wy wszyscy w trójkę dwa.
No bo ja naprawdę byłam zesrana.
A tu się nie da.
Teraz Ola robimy.
Masz mój telefon.
Ola, tutaj czy tam? Gdzie idziemy?
No tak zaczynamy od takich, idziemy.
Którędy? Tędy. Chyba jednak nie przyszli, ale jest zamknięty.
Tutaj masz, no, gdzie jest sklep.
No naprawdę, a wejdź do środka bardziej, żeby było bardziej różowo. No, jak słodko, jak to do zdjęć.
Do różowego domku, jo, księżniczki.
No idź, idź dziecko. No i... Dobra, mamy to, pięknie. O co chodzi? Ej, ale ładnie pachnie. Takim ogniskiem.
Julcia, mogłabyś zrobić zdjęcie tego do filmiku?
Julia, mogłaś przemycić pianki.
Czego?
Zero wszędzie, rozumiesz to?
Ej no, bo dosłownie na Hyperionie teraz jechało dosłownie kilka
Patrz.
Daj telefon.
osób. Nigdzie nie ma kolejek. Ciepło?
Popatrz, jakie ładne. Popatrz, jakie śliczne.
Julia, ja chcę, to jest moja wróżkowa ja. Drugie zdjęcie.
Dobrze, dobrze.
Patrz, jakie słodkie.
Mega. Ej, Ola, twój stary.
Twój stary też.
Tata, ty lepiej coś wygraj, wiesz?
Tak, no.
Ekstra. Czy mam was nagrywać na każdej atrakcji?
Nie, bo ja chcę lecieć balonem. Prawie, że pieska uderzyłaś.
No muszę tutaj.
No, bo ty jesteś za wysoki. Kurczę, prawie, że było, ja to z pieskiem jestem.
Ale wróciłaś!
Idę na Dragona. Ja jestem ta mądrzejsza. Czekajcie, bo ja w sumie nie wiem, kiedy oni wchodzą. Więc będę nagrywać wszystkie, wszystkie zjazdy i strzelać żetoni. Myślałam, że będą jechać, ale mnie nabrali. No nie no, znowu? Tamte światła nie sygnalizują, że jadą? Dobra, jadą. Jezu, zgubiłam ich. Znaczy nie wiem, czy to oni. Okej, nie wyszli, więc chyba to nie byli oni. Okej, to jednak nie byli oni. I w sumie stwierdziłam, że byłoby zabawnie, jak oni czekają, ja bym poszła i wygrała misia i bym czekała z misiem. To by było bardzo fajne, tylko nie jestem dobra w koszykówkę. Dobra, wiecie co, robię ten plan. Spróbuję wygrać misia. No nie udało się, ale byłam blisko, byłam blisko. I tak właśnie się traci 15 zł w jedną sekundę. <laughs> To by było fajne, ale dobra. Teraz już na pewno oni wsiadają.
Dobra, to my przed formułą.
Wydawało mi się, że słyszę mamę. I Julii wrzask na początku.
Mam nadzieję, <laughs> łezka poleciała.
Trochę mdli, ale okej.
Jest dobrze, kocham swoje życie. Bardzo fajnie, tylko głupio było przy tej dziewczynce przeklinać. No co to patrz na mnie? 50 minut, a teraz? Ty. Ale to nie zapomniałam, jakie to było szybkie.
Włosy i na oczy.
Moja choroba lokomocyjna ma chorobę lokomocyjną, serio.
Boi się.
No, naprawdę? Piękna, przepiękna. Tata, dam ci 50 zł, jak pójdziesz na tego młota.
Którego?
O tego.
Pierdziele.
100 zł.
Nie.
Więcej nie dam. Ja zawsze chodziłam na ten młot i to była moja ulubiona atrakcja, ale ja co roku mam coraz gorszy problem właśnie z mdłościami. Mnie nigdy nie mdliło po lore...
Lore? Po rolealu?
Mnie nigdy nie mdliło po roller coasterach, a teraz niedobrze.
Last year I thought about how things can come around just like that if everyone is here to celebrate one day. We have our ups and
O!
Za pizzę, za pizzę!
downs.
A, ale jak ty to zrobiłaś? Mamy aż 56 punktów, na co to możemy wymienić?
Ale wygrana.
Naprawdę prawdziwe złoto.
Ja ci brawo!
Niech pan wytłumaczy, do ilu lat to jest?
To jest bez ograniczeń wiekowych.
No i co?
No idź, Zolo,
Idziemy, chodź mama.
O, patrz to.
idź Zolo.
Gather round the fireplace. No one cares about yesterday. My favorite holiday. It means so much more than words can say. And I claim that Christmas
Ratunku! Pomocy!
Ekstra, to był super pomysł.
Kupę robisz?
magic day. Sometimes I tend to forget what glory this holiday represents.
But it's fair to say that Christmas is a magic day. This year I think about how I'm so lucky to have a place that I can come home to.
To był dom strachów. Zimowa wersja.
Yes, I am on my way. We'll put our
Na co my przyszliśmy?
Nie wiem. Dobra, moi drodzy, mamy fryty z sosem serowym i z chili. Ja będę wybierała bez sosu serowego. <laughs> Także proszę mi nie jeść tych z boku, to są moje.
<laughs> Ale chili, tak?
I mama jeszcze czeka na zapiekane z oscypkiem, boczkiem i żurawiną.
Z boczkiem i oscypkiem.
Także już naprawdę świątecznie.
A Ola ma wodę świąteczną do picia.
Ola wodę. Ej, jest taka mgła, że tam tylko widać obrys tego koła, na którym jeszcze nigdy nie byłam. Także widzicie, miałam iść w Londynie na London Eye, mamy London Eye w domu.
differences aside and just enjoy this moment of peace and love.
Brawo! Falstart!
Ale nikt nie wiedział, czemu ona jest tylko w ogóle nie poskoczyła do góry, spokojnie.
Time the snow is falling down and it is cold outside.
Trochę za nisko było.
Ale taka
Co to było? Nie, nie chcemy. Stop.
Tak. Zamykamy już sami?
Ja już nie chcę, serio.
But it's fair to say.
Ja chciałam podkręcić atmosferę i się wyzrzeć, akurat mi zrobiło zdjęcie, chcę to zobaczyć. Zdążę zapępone. Winter Kingdom. Tutaj jest teraz taka część jarmark, taki jarmark świąteczny.
O nie.
Nice.
Klasyk, klasyk.
Kto by się spodziewał?
Jesteśmy w naszym polskim London Eye. Jest w ogóle... Ej, fajnie, bo to są tylko 4 osoby. Jest za darmo. W sensie
Ale już
Za darmo!
wstępie, no ale za takie coś zawsze płacisz dużo.
czuję jak buja.
No ja wiem, nie?
Czuję jak buja.
Ogrzewane. Na pewno...
O, prądem skrzypi.
O nie, teraz to zapomniałam, że to jedzie kurde tak do góry, o Jesus!
Ola, zapnij pasy.
Patrz to.
Ola, zapnij pasy.
Czekaj, czekaj, Julia to lubi.
Przerażające.
Tam jeszcze jesteśmy dopiero na samym dole, Juluś.
Naprawdę?
Tak.
Ej, ja naprawdę, ja pierniczę.
Julia.
Dobrze, że światełko świecą.
Nie, ja naprawdę z wiekiem...
No z wiekiem coś ci się tak.
Ja pierniczę.
Ja słyszałem, że to
Nie, tata, nie mów, serio nie mów, nic, bo się popłaczę.
czasami
Nie mów, nie.
Ale tędy można przespacerować.
się odkręcają śrubki.
Jezu, ja naprawdę... Ja jestem Cicho!
Julcia, tamtędy można przejść później, wiesz? Taki mostek.
Jesus Christ, naprawdę jestem przerażona.
Ola, weź uspokój to swoje się. Tak się nie mówi brzydko, przestań.
To ty zachowuje się jak twój tatuś, wiesz?
To ty...
Ja się zaraz popłaczę.
To cześć.
Najbardziej hardkorowa atrakcja, jak ja mam.
Ja pierdzielę.
Chyba, że otworzą drzwi.
Co to było?
Tata, ale wy nie! Zejdziemy, to pogadamy.
Ale powiem wam, jest to trochę przerażające.
Cicho!
Możemy zadzwonić, poprosić, żeby nas wypuścili, bo nas Julia wykończy.
Tata! No mam... Jezu, naprawdę.
Ale ja nic nie mówię.
Niech was nagram i cichutko.
Ci się obrywa za to.
Super, fajnie, tylko szkoda, że jest taka mgła, to średnia, może nawet i lepiej.
No Julia, powiem ci lepiej, że jest
Może i lepiej.
O, patrz jak tam jest.
mgła.
Jezus! No.
A zawirak pierwszy.
Tata! Ale mega widok z tej mgły.
No.
Ja pierniczę, czy wy widzicie, jak to
No tak wygląda, tak.
Bo teraz jesteśmy na
wygląda?
No, tak, no ja jej nie mówię, no teraz jesteśmy i teraz spadamy w dół, będziemy zacząć skręcać.
najwyższym już. Teraz. Tak.
Czy wy to widzicie, ludzie?
No jest to przerażające.
Ola, popatrzcie do tyłu.
Nie.
No to jest przerażające, no co jest przerażające? No.
Ja pier...
O, nie wstawaj!
Nie, nie można stawać, siadaj!
Przestań, ja się... Można, ja się chciałam popatrzeć, jak to w dół wygląda.
Mama! Siadaj się, nie ruszaj! Na początku ja naprawdę byłam przerażona, że ja miałam dziwne wrażenie, że to spadnie.
Czy? No ale po co?
Ja miałam wrażenie, że to spadnie.
No i byś głupia wróżka
Miałam dziwne przeczucie.
Ej,
Nie, nie wysiadajmy!
czarodziejów w takim razie.
Jeszcze raz? Nie, ja chcę wysiąść.
Nie, no wysiądziesz tu, tak.
nie, no bo my jesteśmy na samej górze.
Ale pojedziemy jeszcze raz.
Stop!
Jednak...
<laughs> No i wreszcie przynajmniej, dobrze.
Nie, faktycznie to się kręci dwa razy.
Nie, to 2 godziny. Pani nam dała za free 2 godziny. O, i to jest ten prąd, który lubi. O, tu masz, teraz masz lepsze widoki. Masz z tej strony, kochanie, widzisz jakąś trasę. Pyk, pyk.
Ale stąd ładnie wyglądały ten...
Zajebiście, już się podzieliłam tym, czym... Nie, nie, teraz już nic nie mówcie, naprawdę.
A oszukasz przeznaczenie, taka prawda.
Ta, przestańcie!
Jesus.
Ej, ale stąd by ładnie wyglądało na ten 1 listopada cmentarza.
Ola no!
Zabraknie prądu.
Tato!
Bo Julia w Londynie.
Jezus, jeszcze bym za to zapłaciła 300.
A i byś przyszła zażygana, zapłakana, osmarkana.
Mhm.
Ciekawe, czy też się tak dobrze bawią jak my.
A jak mają taką panikarę jak my, to raczej się dobrze bawią.
Wyobraź sobie, że niektóre jeszcze się tak bardzo huśtają.
Dobra, moi drodzy, wolność, udało się. Już się bałam, że będziemy jechać to trzecie kółko. Najstraszniejsza rzecz w tym parku, jak dla mnie.
Nie wygłupiaj się, to było super.
Bo to jest serio wysokie, Boże święty, ja nie wiedziałam, że to jest aż tak wysokie po prostu.
The wonders of life got the prettiest side for everyone to enjoy. Standing up close by the Christmas tree, glimmering light, I am right where I wanna be. I will be home for a couple of
Do buci to.
To jest ciepła malina, cokolwiek to oznacza.
No.
To jest jakiś napój świętego Mikołaja. Nie ma brokat. Trochę Harry Potter vibe.
Oluś.
Dobra, nie?
Ale tatuś, tu wszyscy macie łyżeczki.
Mhm.
Kakao mocno.
No.
A pan na co zbiera?
Na WC tam po prawej stronie, WC.
days. Wander around with you. You and me in the cold, thought it'd never be true. Wherever I go, I got you.
Ola, twoja ocena dzisiejszego dnia?
10 na 10.
Mama ocena?
Mega fajna, bo rodzinna.
Tata.
Super zajebiście.
10 na 10. Mega duże emocje. Nie, ale nie, ja nie czuję tego, serio, nie czuję, że wygracie. Dobra, rzuć sobie raz, ale raz. Blisko, blisko.
No też prawie było.
Brawo.
Dawaj jeszcze raz, Ola.
Najlepiej wydane pieniądze.
Łatwo przyszło, łatwo poszło.
My na koniec jeszcze podróżujemy wszędzie. Ola się uparła na beczki Wiking, także idziemy na beczki. Poczekajcie na nas! Ola, boję się. O, z siostrzyczką. Ola właśnie stwierdziła, żebyśmy poszli na jakiś roller coaster, na którym nigdy nie byliśmy, nawet nie wiemy, jak jedzie. Dobra, to jedna z lepszych <laughs> rzeczy.
Idziemy pooglądać.
Szybka, nie wiadomo co, nie wiadomo jak, fajnie.
Tak, właśnie.
Ej, dobra, to idźmy na jeszcze jakieś takie...
No, nie wiem.
Takie.
No.
O, Julia się rozkręciła.
Do propozycji, żeby jeszcze pójść na Hyperiona, jakbyście go nie widzieli, bo <laughs> całkiem możliwe, że go nie widzicie, to jest tutaj. <laughs> Ale jest tak wielka mgła, że byłoby całkiem zabawnie teraz.
Oh, I have stopped running, there is no way trying. You better loosen your belt. Drinking hot wine, but
Najbardziej hardkorowa na koniec, moi drodzy. Cena Stonoga, najlepszy roller coaster.
Najstraszniejsze! Patrz na moją grzywkę, co się stało.
Mega. 100 na 10. A gdzie to? <laughs> Tata nie wytrzymał ze strachu. Dobra, jeżeli jeszcze raz wpuszczą na Hyperiona, to idziemy na Hyperiona. Jak nas nie wpuszczą, ojejku, jaka szkoda. Wiecie co, niestety już nie można wejść, a jaka szkoda, bo akurat Ola i tata chcieli jechać.
Ja już chciałam,
2 lata temu ty nie chciałeś na żadną kolejkę, to tata ze mną chodził, a teraz w tym roku mama chce iść na wszystkie
Tak, tak. Tak, ja nie, 2 lata.
Ale wiecie co?
kolejki.
Bym się teraz przekonała, jakby tata poszedł, to bym poszła.
Bo ja dorosłam na to.
Nasze hobby to jest mocne krzyczenie na dziecinnych kolejkach. I my już się teraz tak wydarliśmy na wszystkich dziecinnych, że po tych emocjach już żeśmy poszli na Hypera i by nam to nie zrobiło żadnej różnicy.
Że mogliśmy iść do Hipera już, tak. Za to pójdziemy do WC teraz zamiast do Hipera.
Tak. Mega atrakcja.
Potem na stronie.